Dzień dobry, witam was kochani bardzo gorąco i bardzo serdecznie z tej strony Lufty, to jest kolejny odcinek Zagrajmy w coś takiego, co się nazywa niby Gothic 2 Noc Kruk, Krejka, Kruka. Idziemy zaraz do obozu bandytów. Tylko jeszcze jedną rzecz. Chciałbym pohandlować z Kronosem i dowiedzieć się, ile kosztuje zakupienie sobie takiego czegoś tam na plecy i to, co trzeba mieć. Tak, on ma taki kostur fajny magów wody. Będę by z niego było dobrze ciupać. Że tak powiem. Dobra, jak tam mamy z naszą ochroną? No nieźle, nieźle. No i sobie to pójdziemy. Załatwimy. Może zaraz nie usnę. Powiem, kochani, kurde, tak ciężko po tym konkursie DJ-skim co było. Tak się ciężko, słabo czuję. No porażkę. Naprawdę.
Opowiedz mi więcej o tej okolicy.
Co chcesz wiedzieć?
Co znajduje się na północy?
Jeśli mogę ufać zapiskom budowniczych, znajdziesz tam wielką dolinę otoczoną wysokimi skałami. Jest to sucha i pustynna okolica.
Gdzie dojdę, idąc na południe?
Tereny na południu są bardzo skaliste. Znajdziesz tam wijące się drogi, wodospady i kamienne ruiny.
Co znajduje się na wschodzie?
Wielkie bagno. Ten obszar jest bardzo niebezpieczny. Czają się tam nie tylko bandyci, ale też wyjątkowo groźne zwierzęta. Zachowaj ostrożność.
Zachowaj baczenie.
Byłeś już na zachodzie?
Nie, ale tam na pewno jest wybrzeże. Podejrzewam, że piraci mają tam swój obóz.
Gdzie przebywają bandyci?
Mają na wschodzie taką niby fortecę i mnóstwo posterunków. Aby się tam dostać, musisz przejść przez wielkie grzęzawisko.
Gdzie widziałeś piratów?
Wałęsają się na zachodzie. Wydaje mi się, że na coś polowali. Co chcesz?
A co mnie możesz nauczyć? Zwinności, many, ekstrakt leczniczy. No może raczej na razie. A, mam 10 punktów nauki, no dobra. To jest Merdarion. Nie chcę Merdariona, chcę Kronosa. Where is Kronos? Tu jest chyba Kronos. Tam jest. O, jest Kronos.
Chwila!
Czy Kronos? Pohandlujmy, dokładnie. O właśnie, kostur maga wody. Maga na siła?
Czego ja żem nie wiedział, że to taki poważny broń jest? My friends, what are you doing, my friends? Te pierdoły trzeba posprzedawać. Łuk sprzedam dobrze. Jeszcze to. To będzie sąsiad jeszcze pies czekał, tak? Cudownie, że podczas nagrywania, no nie? A ja najważniejszego telefonu sobie nie wziąłem. No dobra. Będziemy na oko nagrywać. To mówię na oko, to ktoś tam w szpitalu umarł. I dobra, ja sprawdzę, czy coś jeszcze dla nas. Lodowa lanca. O Jezus Maria, stówka aż kosztujesz, tak? Gejser. No na razie mi się nie za bardzo to przyda. Nie wiedziałem, że to taka dobra broń. Ja bym nie doczytał po prostu, jakbym pierwszy raz tam był. Dobra, 65, ale przede wszystkim ma premię daje. I mamy premii aż 39. Chodźmy do obozu jeszcze bandytów. Oj, nie bandytów. Ja się przelecę. Może nie przelecę, bo przelecieć to można kobietę. I to też musi ona chcieć. Ale przejdę się do obozu tych, nie bandytów, tylko tych takich, tych, no.
Hej! Pohandluj.
Jako, nie masz? Serio? Do szybszego biegania nie masz? Słabo, my friend. Słabe zakupy masz.
Hej!
Nie mi chcę zwiększyć energię życiową. Nie chcę zwiększyć energii życiowej.
<laughs>
Dobra, jeśli spotkam ducha, dam ci znać. No tak z życia. Kurde, trzeba lecieć w takim wypadku. Idę sobie do tych... No, ja dużo tracę akurat na tym chodzeniu, bo to jest akurat prawda. Tracę dużo na chodzeniu. Pieruństwo. No. I to jest problem. I za chwileczkę udam się też na bagna, tak więc się nie martwcie. Bo na razie no nie za bardzo mogę się udać jako pirat. Znaczy jako ten, nie pirat, tylko ten, no. Ten będzie pies czekał, serio? Nie za bardzo mogę się udać jako bandyta, bo się może zaatakują pieruny. O, mam pomysł, jak będziemy bili. Góra, lewa, prawa, góra, lewa, prawa. I możemy dopadać. Chodźmy w walkę to właśnie bronią dwuręczną. Też chcę sobie teleport odblokować, wiecie? I przy okazji chciałbym sobie odblokować coś, co się nazywa... No, ten taki ten, no. Ten takie domy te uzdrowicieli, nie uzdrowicieli, no nie. To też by nam się bardzo przydało.
Ja jestem, czy ja w ogóle dobrze idę. Chyba tak, nie, dobrze. Przydałoby nam tu jest szybkość smoka. No właśnie, dlatego żałuję, że tego nie mamy. Owcze skóry sobie weźmy. Pamiętam, jak tam żeśmy skakali. O pieruna, to były czasy. No, co zagramy sobie, kochani, też w trójkę Gothica, jeśli przejdę dwójkę. Dwójkę przejdę, myślę, że do końca roku przejdę. Następnie Gothic trzeci z dodatkami. Nie, nie gram w Gothica trzeciego bez tych patchów wszystkich najnowszych. Wszystkie najnowsze patchy, Quest Pack, tak więc tam będzie też dostępny dla was. Oj, tu jest gdzieś piedestał ten był. To sobie go od razu aktywuję. Piedestał. Żeby się pozbierać trochę tych pieruńskich tych tabliczek, bo kurde, mało tych tabliczek. No jeszcze będzie pies szczekał, no kobito, co ty mu jeść nie dajesz tam w domu, czy co? No serio, chyba mu jeść nie dają. Tam w domu, o ma. Działa. Ciekawy jestem, który to jest, tu jest. Do kanionu. I działa. No i dobra. 150 doświadczenia więcej, o to chodziło. Dlaczego od razu? Ile was tu się pojawiło? Robić jeszcze tą walka bronią dwuręczną się przydaje. Jeszcze.
Nic tu nie ma, tu nie znajdę.
Tak, bo tu przyszły te znowu te potwory, bo żeśmy aktywowali portal, może dlatego. Mi się wydaje. A ile ja mam do kolejnego poziomu? No, nie dużo. Ale ktoś mnie może tu nauczyć walki chyba bronią dwuręczną. Nie wiem kto, ale ktoś chyba może. Właśnie. Może Henry ten. A może ten Baines, bo on tam bronią dwuręczną coś tam. Coś tam kombinuje.
Czy to się kiedykolwiek zmieni?
Cześć Bones.
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Przepraszam, ale nie mam czasu. Muszę trenować.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Ale ty jesteś dupkiem, ziomek.
Ta, naprawdę tak powiedział.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Jakieś...
Zrobiłbym to inaczej.
Nikt nie chce o tym słyszeć.
Ale mieliście taką maczetę, patrzcie.
To tylko gadanie.
Żadna wielka sprawa.
To jest dwuręczne też.
Nie mówię przecież niczego nowego.
Dobra, bywajmy.
Powinien być mądrzejszy.
Idę se w takim wypadku wracam. Nie myślałem, że oni mi tak to spieprzyli, no. Jak ktoś mnie będzie mógł nauczyć walki bronią dwuręczną. To Jack Alligator może mnie nauczy. Cześć Jack Alligator.
Naucz mnie.
Czego chcesz się dowiedzieć?
A, łuki mam.
Zawsze rozcinaj skórę wzdłuż brzucha. Inaczej nie będzie.
Nie mogę.
No. Widzicie, musieliśmy się nauczyć czegoś innego. Ale to też nam się przyda do zarobku ogólnie, no bo nie oszukujmy się, ale to się nam przyda do zarobku. No idziemy do tego obozu bandytów już. Myślałem, że ktoś mnie jest tu w stanie nauczyć walki bronią dwuręczną. Może wy wiecie, kto jest w stanie nauczyć w górnicze, znaczy w zapomnianej dolinie. W Jarkendarze, kto może nauczyć nas tej walki bronią dwuręczną, bo to bardzo by się nam przydało, nie powiem, że nie. Płyń, my friend, płyń. Po złoto, po medal, Otylia, płyń. Prawie tak samo płynął. No dobra, możemy iść sobie do Lensa. Znaczy do Lensa. No tak, tam Lens jest, <laughs> jakby nie patrzeć. Do Lensa. Ale możemy iść ogólnie tam do nich. Do tego obozu bandytów. Kurde, mam nadzieję, że mi się uda to ogólnie dobrze ten zrobić, że to ładnie było, no nie?
Coś słyszałem dziwnego. No dobra.
Nic tu nie ma.
Zabiłem jaszczura i skóra topielca? Liścik. Dobra, liścik jakiegoś Williama. Uiścik, liścik, a nie uiścik. Gorzej leczniczy, no bardzo dobrze. Dobra. Przekazałem ten liścik Williama. Williamie, kiedy księżyc jest w pełni, strażnicy są rozkojarzeni. Przekradnij się, ale bądź ostrożny. Jeśli będziesz iść drewnianą tamą, uda ci się wydostać z bagna. Obóz piratów jest po drugiej stronie doliny, daleko na zachodzie. Kiedy tam dotrzesz, z łatwością uciekniesz łodzią. Ktoś, kto dobrze ci życzy. Mhm. O kurde. Ciekawie. Ale widzieliście, zabiłem jaszczura i dostałem skórę topielca. To są dopiero jaja. Niezły bugi gry. Jeszcze 4 punkty nauki, czyli można będzie potem w coś zainwestować. Ale to chciałem zainwestować w walkę, no jednak chciałem walkę dużo bardziej pójść, no i w kuszę, kuszę. Kuszę, uszę, szuszę. Bo bez kuszy to tak trochę suszy, no nie? Ale suszę dzisiaj, Jezus Maria. Ale Sahareira. Dobra, więc wejdźmy może na te... Tutaj w ogóle do tych mieścin. Ej, no nie mogę przejść przez okładkę. No nie dziwię się, że tu wielkie bagno, ale śmierdzieć musi, Jezus Maria. Dobrze, że tego nie czujecie, ja to czuję. Ale wy tego nie czujecie.
Cholera, znowu ktoś nowy. <laughs> Też chcesz złota, co?
Złota?
Nie próbuj się ze mną przekomarzać. Wszyscy nowi chcą wejść do kopalni. Nie oczekuj jednak, że będzie to łatwe.
Jak mogę się dostać do obozu?
Idź po prostu mostem. Jeśli jednak chcesz się dostać do kopalni, będziesz musiał przejść koło Franka. On oczekuje od nowych, że przez jakiś czas będą pracować poza obozem.
Powiedz mi coś więcej o kopalni.
Chcesz dostać się do środka? Spróbuj zaprzyjaźnić się z Frankiem. On jest tu szefem. To on decyduje, kto wejdzie do obozu. Jak będziesz siedział na tyłku, to nie masz żadnych szans na wejście. Porozmawiaj z nim. Niech ci wyznaczy jakąś robotę.
Gdzie znajdę tego Franka?
Zwykle kręci się przed wejściem do obozu. No i zachowuj się, bo inaczej dostaniesz taką gównianą robotę jak ja.
Musisz tu siedzieć przez cały czas?
Mam sprawdzać, czy wśród nowych ludzi nie ma szpiegów. Jakby ktoś znał to zapomniane miejsce. To koniec świata, środek bagna. Nikt nie może nas tu znaleźć i nie znajdzie. Po co ktoś miałby przysyłać do nas szpiegów?
Co nowego?
Nie, w tej chwili...
Tu bandyta. No dobra, możemy w dwie strony iść. O, tam jest taki goblin, to go ciupnijmy. No dobra, padł. No i nauczcie się tej walki, to spokojnie. Muszę się przyzwyczaić do tej broni dwuręcznej. Widziałem też w tę manieczkę. W tę stroneczkę. O, tu jakiś ziomeczek tu jest. Cześć, ziomeczku. Engor. To jest bandyta. To porozmawiamy z Engorem.
Jak leci?
Chcesz wiedzieć, jak leci? Już ja ci powiem, jak leci. Pewnej sztormowej nocy przywieźli mnie tu piraci. Zażygałem im cały statek. No a potem Kruk odciął kopalnię, bo jacyś durnie stali się zbyt chciwi. Franco został przywódcą myśliwych i zabije każdego, kto mu się przeciwstawi. Czyli ogólnie mówiąc, leci dość marnie.
W jaki sposób Franco został przywódcą tej bandy?
Całkiem prosto. Zabił Fletchera, poprzedniego przywódcę. Fletcher był w porządku. Franco jednak oszukuje nas jak tylko może.
Potrafisz mnie czegoś nauczyć?
Wiem co nieco o krwiopijcach. Nienawidzę tych bydlaków chyba nawet bardziej niż Franka. Wiem, jak oderwać z ich trupów skrzydła i żądła. Tak, oderwać. Nie licząc tego, że wiem, jak uzyskać wydzielinę z żądła. Jeśli chcesz, mogę cię tego wszystkiego nauczyć. Oczywiście nie za darmo.
A
Co chcesz wiedzieć?
Niby można to wszystko?
Jak wy...
Dobra.
A co?
Trz.
A co?
Co chcesz
Jak to?
No jakby nie patrzeć, to wszystkiego żeśmy się nauczyli o krwiopijcach. No dosyć nam się przyda pewnie. Kiedyś tam, co to jest? Nic tu nie ma. Słabo.
Znowu jedna z tych cholernych bestii!
Dobrze. I padli. Padli to najważniejsze. Padli. Ale tu głośno.
Nic tu nie ma. Nie ma czego plądrować.
To pewnie jak tamto zabije, będzie działać jak ten. O, gówno tu jest. Więc lepiej, żebyście mi życie dali, bo życie bardziej się przyda. Jest bzycek, cmiel. Czyli truteń to jest.
Nic tu nie ma.
O, nic nie ma z tego trutenia. No słabo, dobra. W takim wypadku możemy iść dalej. No, ognista warzywa, ziołko lecznicze. Mikstura jakaś. Mikstura szybkości. O, proszę bardzo, jak ładnie. O, proszę, jak co to potrafię, jak co to potrafię, no mówię tej grze, jak ona, jak chce, to potrafi, choć nie zawsze potrafi. Tam dalej coś jest, no dobra. Przejdźmy się tędy. Tak nad wiasem obok krzaczka, kiedy tam szła kaczka dziwaczka. No dobra.
Widzi i słyszy się to i owo.
I słyszy się to i ofo.
To będzie jeszcze więcej kłopotów.
Jezus Maria, kto wymyślił taki most?
On myśli, że to takie łatwe.
Czy Miguel?
Hej, ty! Co tu robisz? Szukasz czegoś?
Roślin. Szukam roślin. Większość tego, co tu rośnie, można wykorzystać.
No to wiadomo.
Wiele ziół ma właściwości lecznicze, a bagienne ziele można palić. Zanim umieścili mnie za barierą, pracowałem u alchemika.
Za co cię zamknęli za barierą?
Eksperymentowałem z różnymi miksturami, które wpływają na umysł i pozwalają nim manipulować. Ignac, mój mistrz, wypił kiedyś jeden z moich eksperymentów zamiast wina. No, zaczął się zachowywać. Magowie zesłali mnie do kolonii karnej za prowadzenie badań w zakazanej dziedzinie.
Co możesz mi powiedzieć o obozowisku?
Niewiele. Nigdy tam nie byłem. Tylko ludzie Kruka byli tam od początku. Wszyscy pozostali przyszli później albo wciąż czekają na przyjęcie, tak jak ja.
Kiedy zwykle potrzebują nowych ludzi?
Gdy jest ich za mało, gdy kogoś zabije kopalniany pełzacz, potrzebują drugiego na wymianę. No i czasem chłopaki się pozabijają, ale ostatnio nie jest tak źle. Kruk zdołał to jakoś zorganizować i pilnuje, żeby w kopalni nie pracowali wszyscy naraz. Nie mam pojęcia, jak to dokładnie funkcjonuje. Nigdy tam nie byłem.
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Nie mam na to czasu. Przyszedłem tu zdobyć trochę złota. Na razie, dopóki nie wpuszczą mnie do obozowiska, zarabiam na handlu ziołami. Mogę jednak zaopatrzyć cię.
Jak?
Myślę, że tą samą drogą co ta.
Dobra. Co mnie może zaopatrzyć? No. Pełnia życia. Ile to kosztuje? No pokupuję tych pierdół, dobra, więcej to nie chcę. Bywaj mizioel. No. Właśnie. Chodźmy tutaj, wejdźmy. Jest chyba ten Franco.
Żadna wielka sprawa.
Ej, czego szukasz?
Właściwie może być go tylko żal.
Chcesz wejść do obozu?
Tak, jestem.
Gdyby to zależało od nas, sprawy potoczyłyby się inaczej.
Nie interesuje mnie coś ty za jeden. Jestem Franco, przywódca tego obozu.
Właściwie może być go tylko żal.
Jeżeli wykażesz się poza obozem, zabiorę cię do środka.
Musi po prostu więcej ćwiczyć.
Strażnik bramy Ramon powie ci, kiedy w obozie będą potrzebni nowi ludzie.
Ja bym tego nie zrobił.
Porozmawiaj z nim.
Co on wie o służbie?
Nic się nie zmieni.
Powinien był wiedzieć lepiej.
Nic się nie zmieni.
No dobra, co tu ciekawego można się dowiedzieć? Kto tu jest? Bandyta, bandyta.
Co on wie o służbie?
Ramomomon. Za czym co Ramomomon mi powie?
Hej, kim jesteś? Nie mogę sobie wyobrazić, żeby ktoś taki jak ty miał pozwolenie na wejście.
Franco mnie przysłał. Chcę wiedzieć, czy nie potrzeba nowych robotników.
Tak, w zasadzie potrzeba. Wczoraj jeden gość strzelił w kalendarz. Ten idiota zdenerwował Estebana.
Kto to jest Esteban?
To szef obozowiska. On decyduje, komu pozwolić na wejście do kopalni. Powiedz Frankowi, że Torus prosi o nowego robotnika, jasne?
Gdyby to zależało od nas, sprawy potoczyły.
Torus? Ten Torus?
Tak, ten Torus. Człowiek, który prosi o nowych robotników. Człowiek, który decyduje, czy ktoś nowy może przejść z bagien do obozu. Nie chcesz mi chyba powiedzieć, że znasz go z wcześniejszych czasów.
No cóż, tak.
Rozumiem. Każdy zna Torusa. Niemniej jednak to ci wcale nie pomoże. I nie zamierzam przekazywać żadnych wiadomości.
No dobra, dobra, pierdziel, pierdziel.
Jestem tym nowym.
Nie próbuj.
Co on wie o służbie?
Hej!
Żadna wielka sprawa.
Thorus potrzebuje nowego człowieka.
Dobrze, zajmę się tym.
Chwila, a co ze mną?
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Nic jeszcze nie zrobiłeś.
Sporo już osiągnąłem, ale ty nic o tym nie wiesz.
Dobra, dać ci szansę? Proszę bardzo.
Żadna wielka sprawa.
Zabieraj dupsko do Logana. Ostatnio dokuczają mu bagienne węże. Pomóż mu się ich pozbyć, a wtedy dostanie.
W końcu to była jego decyzja.
Gdzie znajdę tego Logana?
Gdy staniesz przed wejściem do obozu, idź w lewo.
Dobra, idź w lewo wzdłuż urwiska, spoko.
W końcu to była jego decyzja.
To w takim, kochani, wypadku ja zakończę dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. W następnym odcinku idziemy do tego Logana. Będziemy walczyć z tymi bagiennymi stworzeniami. Tak więc piątka dla was i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.